Witajcie, Waszunie moje kochane, i nagrywam podłogę, ponieważ dzisiaj będę opowiadała o tej słodkiej kici, moim kocie. No weź się odwróć. No i się obraziła, brawo ja. Obraziła się, tylko usłyszała jej imię i no już oczywiście musi się obrazić. Co nie? Pewnie to znacie. Więc y, dzisiaj będzie odcinek o mojej kici, która pewnie znowu jak siądę, to się obrazi, co nie? No widzicie, obraziła się. Ważka, czego chcesz? <laughs> Takie, czego chcesz? Ja szukam mojego selfie sticka, to będę z niego nagrywała. I a propos Movie Star Planet, bo z Movie Star Planet też będę nagrywała, to mam do oddania spodnie i koszulę z gazetki. Sorry za ten bałagan, ale dzisiaj straszyłam mojego młodszego brata. No nie? I? A właśnie, miałam opowiadać o kocie, a się rozgadałam. Ta słodka kicia ma na imię Ważka. Obecnie ma dwa lata, ale nie, trzy ma, ma trzy latka. Dostałam ją, jak miała osiem miesięcy, czyli jest już ze mną. Chwila, muszę policzyć. Dwa lata i cztery miesiące, odkąd się urodziła. Jest to druga najstarsza rasa, połóż się, jaka jest na świecie, czyli Afrodyta. Jeśli jak otworzę oczy, to zobaczycie, że ma jedno takie, jedno takie. O, widzicie? Jedno niebieskie, drugie zielone. Tutaj na czole miała, ma taką plamkę, nie wiem, czy ją będzie widać, ale nie widać. Jest ona cała biała jak śnieg, ale w porównaniu do śniegu to ona jest żółta, bo się ostatnio nie kąpała. Nie, bo nie chce mi się jej myć, bo później mam całe ręce obdrapane. No i po prostu jak ją wzięłam na śnieg, no to była żółta. Ta słodka kizia. Mogę nawet wziąć na ręce, ale to bym musiała was na chwilę odłożyć albo oprzeć o coś. To lepiej oprę. Tam se leży, widzicie? Tutaj leży i tutaj leży. Okej. Hop. Już ją biorę. No nie, miaucz. Kurczę, telefon mi się wywalił.
To jest Waszka, ta słodka kizia. To jest Waszunia, mój słodki kociak, którego torturuję właśnie w tej chwili. Nie no dobra, nie będę jej torturować. To jest jej legowisko, a na nim koszulka mojego młodszego brata. A najczęściej lubię spać w tych pluszakach. Tak, one wszystkie są moje. Jeszcze kiedyś, jak będę miała, moje króliki tam są, tym czymś, z żółtą tą. No nie, to będę robiła króli- o tych królikach. O, od razu lepiej. No i to jest właśnie nasza kochana Waszka. Tak, to jest właśnie ona. Zrobię nawet do, z niej falę. Ale na tym to wygląda tylko jakbym trzęsła tym telefonem. No więc... Ha, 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 prank to jeszcze nie koniec. Waszka na urodziny z ósmego stycznia wybrałam tak, ponieważ nie wiem, kiedy ma urodziny. Chciałam, żeby ją miała jak najwcześniej, dlatego stycznie, styczeń. A ósmego dlatego, że ją dostałam, jak miała osiem miesięcy. No, wskakujesz? Wskakujesz czy... Nie no, drapie się, myślałam, że na krawędź wskakuje. Chyba że teraz wskoczysz. Wskoczysz? Jej, wskoczyła na parapet. Grzeczna kizia. Jej ulubiony bady. No chodź. To jest właśnie Waszka. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział. No, miałeś przeskoczyć. Weź to przesło. Weź przeskocz. Ja, co za kot. Przeskocz. No weź to przeskocz! Waszka, dobijasz mnie czasami. Dobijasz mnie. Tutaj, chodź. No, przynajmniej po co. A teraz zobaczymy, czy do tego doskoczy. <laughs> Nie, ale robię, jakbym ją głaskała, zobaczcie. A wiecie, jak kotowi wysoko podnieść tyłek? Zobaczcie. Trzeba tutaj drapać i już wyciąga te łapy do góry.
No więc to jest Afrodyta. Jak ją dostałam, bo ją dostałam na komunię, no to... To co? To ile kosztowała? Około dwa tysiące tyle? Ale są jeszcze koty za osiem tysięcy albo i pięć. Tak, ważka. Byłaś kupiona za dwa tysiące. Dobra, ja już kończę. Ostatnie zbliżenie na ważki oczy. I pa pa.